Witajcie kochani na moim kanale, ja jestem Paula. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na świąteczną babeczkę. Ale nie jest to taka zwykła babka, ponieważ skrywa w sobie małą niespodziankę w postaci czekoladowej choinki. Przyznam Wam się szczerze, że nie jestem wielką zwolenniczką babki, ale ta wyjątkowo mi smakowała. No i jak widać, reszcie domowników również, ponieważ tylko tyle udało mi się z niej uratować do nagrania. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak wykonać taką babeczkę, zapraszam Was na filmik, gdzie krok po kroku pokażę Wam cały przepis. Tak więc oglądamy i widzimy się za chwilę.
Kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że w ten świąteczny okres będziecie korzystali z mojego przepisu. Jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam Was na mój kanał WszamTo, gdzie znajdziecie masę różnych innych przepisów na słodkości i nie tylko. Tak więc ja się już z Wami żegnam. Cześć!